Terapia przeciwobrzękowa musi być stosowana przede wszystkim kompleksowo i systematycznie. Pojedyncze stosowanie wszystkich zmiennych nie jest wystarczające do uzyskania efektu. Do terapii przeciwobrzękowej zaliczamy manualny drenaż limfatyczny, bandażowanie, pneumatyczny drenaż limfatyczny, ćwiczenia ogólnoustrojowe, ćwiczenia oddechowe, ale również dbamy o higienę skóry i ciała. Manualny drenaż limfatyczny w niczym nie przypomina masażu klasycznego. Podstawową różnicą jest siła ucisku. Celem drenażu, w przeciwieństwie do masażu klasycznego, nie jest przekrwienie tkanki. Ruch i ucisk powinny być wolne i delikatne. Drenaż limfatyczny nie ogranicza się jedynie do kończyny górnej czy dolnej. Celem zabiegu jest przekierowanie limfy do wydolnych węzłów chłonnych. W przypadku kobiet po mastektomii mogą to być węzły pachowe przeciwległej kończyny lub węzły pachwinowe. Bardzo ważny jest również drenaż karku i pleców. Do drenażu stosujemy urządzenie, które wszyscy fizjoterapeuci nazywają boa. Niewielki kompresor pompuje powietrze do rękawa założonego na kończynę. Należy jednak pamiętać, że nie wolno stosować go jako jedynego elementu terapii, gdyż brak udrożnienia węzłów chłonnych spowoduje chwilowe zmniejszenie obrzęku, jednak w procesie długofalowym powoduje wzrost objętości kończyny i twardnienie obrzęku. Aby utrwalić efekty terapii, konieczne jest stosowanie bandażowania wielowarstwowego. Jest kilka technik bandażowania. Wszystko zależy od wielkości i konsystencji obrzęku. W tym konkretnym przypadku zastosowano trzy bandaże o różnej elastyczności. Dodatkowo umieszczono podkład Mobiderm oraz podkładkę na dłoń.